Tak jak widzicie, trochę przesadziłem z gazem, ale swoje błędy trzeba naprawiać.
Future, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kontynuować pracę nad naszym Mustangiem. Wybaczcie to słabe oświetlenie, ale nagrywam wewnątrz auta. Na dworzu pada deszcz i to dość mocno. Wnętrze auta okazało się najbardziej spokojnym miejscem, które mogłem znaleźć, także muszę tutaj nagrać wstęp. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od demontażu tego przodu. Sprawdzimy, czy dokładnie wszystko jest pasowane tak, jak powinno być. Ewentualnie zrobimy jakieś poprawki, wtedy to zdemontujemy. Będzie to gotowe do lakierowania. Wtedy przejdziemy do tyłu, zaczniemy pracować nad naszym spoilerem. Ściągniemy też zderzak, żeby dopasować nowy dyfuzor. Zobaczymy, czy wszystko do siebie pasuje. Wydaje mi się, że będzie kilka małych problemów, ale zobaczymy w trakcie, także zaczynamy! Teraz będziemy zajmować się przygotowaniem klapy pod nowy spoiler. Musimy zrobić wszelkie otwory montażowe, będzie po 3 na stronę, prawą oraz lewą. Żeby to zrobić, muszę najpierw przygotować, tak jak widzicie, coś w rodzaju szablonu, żebym wiedział dokładnie, w których miejscach mam wywiercić otwory na naszej klapie. Także najpierw przygotuję z taśmy malarskiej takie szablony, potem dokładnie wszystko odmierzymy. Także tylny spoiler mamy już mniej więcej dopasowany do klapy. Jest to teraz kluczowe, żeby go odpowiednio wymierzyć, zanim zrobimy otwory. Tak jak wiecie, otwory można zrobić tylko raz. <laughs> Także musimy być na 100% pewni, że będą one w odpowiednich miejscach, tak żeby potem się nie okazało, że mamy tutaj 2 mm z prawej strony za dużo i na przykład spoiler wystaje poza tylny błotnik troszeczkę bardziej niż z lewej strony i całość jest po prostu do poprawy.
That pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Nadeszła chwila prawdy, zobaczymy, czy te otwory pasują. Dobra. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. O, teraz weszło.
Dobra, weź odejdź.
Nie, trzeba jeszcze trochę je poprawić. Także tylny spoiler jest już na miejscu i wygląda, no, w mojej opinii ślicznie. Wszystko jest idealnie, że tak powiem, idealnie wszystko pasuje, porównując poszczególne krawędzie. Także jestem mega szczęśliwy, nie trzeba będzie poprawiać tych otworów. Teraz tylko pozostało do zrobienia 4 otwory od strony wewnętrznej, przez które będziemy mogli przykręcić nakrętki do szpilek, które znajdują się w spoilerze. Teraz tak się jeszcze zastanawiam co do koloru tylnego spoilera. Aktualnie jest on w kolorze nadwozia, bo tak przyjechał. Niestety lakier, który znajduje się na nim, jest naprawdę brzydko, brzydko położony. Także będziemy to lakierować ponownie. No i teraz trzeba się zastanowić nad kolorem, bo wszystkie dokładki, tylny dyfuzor, progi, przednie dokładki do zderzaka, wloty powietrza będą w czarnym macie. Dlatego zastanawiam się, czy ten spoiler nie wyglądałby fajnie właśnie w czarnym macie. On kontrastowałby bardzo z tyłem tego samochodu, z klapą. Tutaj w czarnym macie mamy wnętrze znaczka i cały dyfuzor też będzie w czarnym macie, także nie wiem jeszcze. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. I myślę, że ostateczną decyzję podejmiemy za chwilę, jak będzie wszystko do lakierowania już gotowe.
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want this.
Tutaj mamy nowe elementy, które będą mocować nasze ślizgi do zderzaka. Ślizg będzie przykręcony właśnie do tego kawałka aluminium na dwie śruby 6 mm. Tutaj. W taki sposób od środka. To zagwarantuje nam możliwość regulacji zderzaka z błotnikiem, bo tutaj
You don't say it to my face, oh. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of Way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. To my who's making the rules I abuse? I'm confused enough. Why don't you think we could talk? Am I not the one who always comes through? Got me in a dark place if you couldn't tell.
Tutaj najwięcej pracy było po tej stronie lewej z tym błotnikiem i z tą maską. Na tą chwilę wygląda to tak. Będzie uszczelka jeszcze. Tu jest. Tu jest tak, tu jeszcze jest taśma. Tu będą te wloty też już pasują. Tutaj trzeba było troszeczkę pilnikiem te krawędzie wyrobić, szczególnie na dole i u góry, żeby ten wlot wszedł, ale wszystko jest w porządku. Tutaj do błotników zrobiliśmy, tak jak widzieliście, nowe mocowania do błotników, do ślizgów. Dają one nam troszeczkę więcej regulacji i dzięki temu mogliśmy sobie idealnie dopasować zderzak pod błotnik, bo z jednej, jak i z drugiej strony ten zderzak był po prostu wypychany przez to mocowanie ślizgu. Teraz mogliśmy sobie to troszeczkę opuścić, używając nowych mocowań. Tutaj maska do zderzaka pasuje bardzo ładnie, chociaż teraz zderzaka nie ma i wam nie pokażę. Ale no po tej stronie też myślę, że bardzo ładnie tutaj do lampy.
You're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face.
Jeżeli kiedyś będziecie szukać numeru farby właśnie na Mustangu, to na tabliczce po prawej stronie, czyli od strony pasażera, ja mam tabliczkę i właśnie w tej kolumnie jest oznaczenie koloru lakieru. Tutaj mamy G1, co oznacza nam Shadow Black. W tym wypadku jest to Shadow Black i po tym numerze farby będziemy mogli dobrać odpowiedni kolor bazowy do polakierowania tych wszystkich elementów. Tak jak widzicie, błotniki są już na dole, to znaczy są zdemontowane. Za chwilę będziemy je zaczynać przygotowywać do lakierowania. Z tyłu jeszcze muszę odkręcić ten nasz spoiler, bo on też musi zostać ponownie przelakierowany.
Late at night, I think of you. Your vision floods my mind. There isn't much I wouldn't do to be sure you're mine. No matter what you choose to do, no matter day or time, I only want to be with you. I will be there by your side. As time goes by with you. As time Goes by with you.
Ten zderzak mamy wyjęty, postawiliśmy go na stojakach po to, aby móc dokładnie ustawić ten dyfuzor pod zderzak. To jak widzicie jest taka mała przerwa i to trzeba będzie troszeczkę podgrzać, tak żeby kształt od dyfuzora dopasował się idealnie do zderzaka, żeby nie było żadnych prześwitów światła. Gdy tylny zderzak będziemy mieli skończony, przejdziemy do montażu układu wydechowego. Tak jak widzicie, tutaj wszystko już mamy rozłożone, rozplanowane. Układ jest wykonany ze stali nierdzewnej, wypolerowany na wysoki połysk. Prezentuje się tak. Bardzo ciekawy. Zobaczymy po zamontowaniu, jak brzmi. Mam nadzieję, że będzie pięknie, bo jestem tym układem bardzo podekscytowany. Robi naprawdę mega wrażenie z tymi końcówkami. Mam nadzieję, że będzie to wyglądało naprawdę fajnie. Mamy już wszystko zamontowane, mamy końcówki wydechu z dwóch stron. Tutaj mamy przykręcony dyfuzor do zderzaka. Tak jak widzicie, wymyśliliśmy coś takiego, coś w rodzaju takiego klipsu metalowego, który łączy te dwie krawędzie.
There isn't much I wouldn't do to be sure you're mine, no matter
Tutaj mamy rurę, która jest takim łącznikiem pomiędzy starym układem wydechowym, tam gdzie znajdują się katalizatory, a naszym nowym. Teraz, żeby to nam weszło ładnie w miejsce, musimy tutaj wywiercić otwór, następnie to wyciąć. Zrobili się nam coś w rodzaju takiej fasolki, półfasolki właściwie. I to nam da gwarancję właściwego ustawienia rury podczas montażu oraz spowoduje to, że rura się przesunie o dodatkowy centymetr, dając nam te wszystkie krawędzie wewnątrz rury, które się znajdują, po to, aby można ją było zacisnąć, wsunięte do tej oryginalnej rury, co da nam ostatecznie bardzo szczelne połączenie.
you choose to do, no matter day or time. I only want to be with you. I will be there by your side. As time goes by with you. As time goes by with you.
Także wydechy mamy już przykręcone, są one wstępnie ustawione. Ostatnie poprawki zrobimy, gdy już zderzak będziemy mieli na samochodzie i będziemy mogli ustawić końcówki do tych końcówek w zderzaku. Póki co przykręcimy je tylko tak i sprawdzimy, jak to wszystko brzmi. Sprawdzimy, czy wszystkie połączenia są szczelne. I tyle. Nami pierwszy start silnika z nowym układem wydechowym. Zobaczymy, jak to brzmi. Temperaturę cieczy mamy na poziomie 82 stopni Celsjusza, temperaturę oleju normalne. Teraz zrobimy lekką przegazówkę, zobaczymy, jak to brzmi.
Także wyjechaliśmy Mustangiem na zewnątrz, tak jak widzicie, na dworze jest już dosyć ciemno, godzina jest późna, ale jeszcze musimy go dzisiaj umyć. Czeka nas jutro dość dużo składania. Tam z tyłu było bardzo dużo piasku, z przodu też, a będziemy instalować nowe błotniki, z tyłu ten zderzak z nowym dyfuzorem i chciałem po prostu, żeby to wszystko było czyste, tak jak powinno ze względu na śruby. Tam jeszcze będziemy musieli użyć troszeczkę taśmy dwustronnej, tak jak to jest fabrycznie robione, pokażę wam dokładnie gdzie. Ze względu na to, że silnik osiągnął już temperaturę pracy, musimy troszeczkę poczekać, aż temperatura nam spadnie, zanim będziemy mogli umyć komorę silnika. Komorę silnika będziemy myli z zabezpieczeniem góry, tak żeby mieć pewność, że woda nie dostanie się pod cewki i te inne podzespoły. Natomiast teraz zabierzemy się za mycie tyłu, tam nie ma nic, co po prostu teraz by przeszkadzało w myciu. Zaczynamy. Elegancko. Maskę i dwa przednie błotniki mamy już polakierowane. W podkładzie cały czas jest przedni zderzak oraz tylny spoiler. To za 2 dni będzie, mam nadzieję, gotowe. Póki co to jeszcze jest w stanie suszenia, także nie możemy tutaj za bardzo dotykać ani macać tych rzeczy. Póki co wyglądają naprawdę super. Mam nadzieję, że po ostatecznym przepolerowaniu będzie pięknie. Także widzimy się z powrotem przy Mustangu. To jeszcze zanim przymocujemy nasz zderzak, pomyślałem, że warto w jakiś sposób jeszcze zabezpieczyć tutaj to połączenie dyfuzora pomiędzy a tej dokładki do środka zderzaka. Tutaj nic nie występuje, mamy tutaj sporą ilość otworów, dlatego wykorzystamy co najmniej 4 i zrobimy takie wstawki z aluminium, które zapewnią nam odpowiednią sztywność tego tutaj elementu.
Otwory mamy już wywiercone, teraz obrobimy wszystkie krawędzie i będą gotowe do zabezpieczenia tego wszystkiego lakierem. O kurczę, jak to wygląda. Teraz przyszedł czas na komorę silnika, czyli to, co jest w tej całej budowie, myślę, najbardziej interesujące. No, tak jak widzicie, zdemontowałem już kilka tutaj elementów, tą oryginalną rozpórkę, te plastiki u góry. Za chwilę zabiorę się za demontaż filtra powietrza i tych tutaj wszystkich rzeczy, które trzeba ściągnąć. Potem przejdziemy do naszej rozpórki, jest ona tutaj. Pomyślałem sobie, że skoro i tak tutaj wszystko trzeba będzie zdemontować, wymieniamy pewną ilość części tutaj. Fajnym pomysłem byłoby zrobienie tego troszeczkę lepiej, tak żeby cała komora prezentowała się naprawdę fajnie, żeby po prostu było widać po otwarciu maski, że tutaj coś ciekawego było robione. Także tutaj mamy tą oryginalną rozpórkę kielichów. Jest ona przykręcona do takiej deski, która pełni w tym momencie funkcję statywu. Będziemy ją układać włóknem węglowym. Taki mam pomysł, za chwilę za to się zabierzemy. Póki co jest ona cała zmatowana. Zmatujemy jeszcze te wszystkie krawędzie dokładnie, tak żeby uzyskać bardzo dobrą przyczepność i mam nadzieję, że efekt końcowy będzie bardzo fajny. Także tył mamy już skręcony, lampy są, wnętrze bagażnika też już jest skończone, zderzak, tak jak wspominałem szybciej, też już jest przykręcony. Teraz przykręcimy nasze tylne koła, przednie koła, spuścimy go na dół i zaczniemy montować mechanizm, nowy mechanizm do drzwi pasażera.
Także te nasze dwa elementy mamy już pokryte tkaniną węglową, korek od oleju oraz tą rozpórkę górną. Zawias od kierowcy jest już założony, wszystko jest wyregulowane, wszystko działa tak, jak działać powinno. Zanim otworzę drzwi, jeszcze powiem wam, że byłem troszeczkę sceptycznie nastawiony do tej modyfikacji, ale po zakończeniu muszę wam powiedzieć, że całkiem fajnie to wygląda. Po pierwsze, fajne jest to, że można otworzyć drzwi, tak jak one się normalnie otwierają, bez problemu wejść do samochodu, wyjść. No i one po prostu będą sobie tak otwarte. A gdy chcemy, że tak powiem, wyróżnić się wśród tłumu, wśród Mustangów, możemy je sobie po prostu podnieść do góry i je w takiej pozycji zostawić. One będą w jakiś tam sposób, na swój <laughs> sposób wyglądały. Generalnie prezentuje się to całkiem fajnie, nie powiem, że to nie wygląda fajnie. Mam nadzieję, że z całym pakietem będzie to wyglądało jeszcze lepiej. Ten duży spoiler też naprawdę dodaje uroku do tego auta. Wygląda to naprawdę agresywnie. Z tym dyfuzorem, z tymi końcówkami. Musicie przyznać, że ten tył jeszcze po założeniu spoilera robi wrażenie. Teraz wygląda troszeczkę dziwnie, bo te dokładki, do których mocuje się spoiler, montuje się spoiler, wyglądają jak takie rogi, ale jak całość będzie skręcona, to powiem wam, że będzie robiła wrażenie. Taka jest moja opinia. Dajcie znać, co wy o tym myślicie w komentarzach. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Tak jak widzicie, Mustang zaczyna zmieniać swój wygląd z dnia na dzień. Jutro będzie już dużo lepiej, dostanie wszystkie jego elementy polakierowane, dostanie nową maskę, dostanie te błotniki, zderzak, tylny spoiler. Naprawdę to będzie wyglądało bardzo fajnie, mam nadzieję. Nie mogę powiedzieć, że jesteśmy na półmetku, bo pracy jest naprawdę jeszcze dużo. Zostało do zrobienia te wszystkie mechaniczne rzeczy, to dopracowanie, pasy, polerka, detale, różne malowania, pomalować jeszcze maskę trzeba od drugiej strony. Takie różne rzeczy, tego jest naprawdę, naprawdę sporo. Te drzwi od strony pasażera też trzeba jeszcze zrobić. Mówię o tym zawiasie. Podsumowując, jeszcze raz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, to proszę zrób to teraz, wciśnij ten czerwony przycisk. To naprawdę pomaga mi rozwijać kanał i motywuje mnie do robienia większej ilości filmów. Myślę, że to będzie tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!